Co jest Twoim największym sukcesem zawodowym? Bo pewnie gdybym nie dodała zawodowym, to odpowiedziałabyś, że rodzina.
Tak, zdecydowanie. Moim największym sukcesem absolutnie jest moja rodzina, a zawodowym ten sukces jeszcze jest przede mną. Ja bardzo doceniam wszystko to, co udało mi się przez dziesięć lat na rynku medialnym w Polsce zrobić. Bardzo doceniam to, że moja droga poprowadziła mnie w taki sposób, w jaki chciałam, żeby to było, w jaki wkładałam wysiłek. Ale jeszcze tyle przede mną, naprawdę, niestety. <laughs> Ale mam jeszcze apetyt na więcej. Teraz skupiam się przede wszystkim na tym, żeby Dzień Dobry T V N było coraz lepsze, żeby dawać siebie jeszcze więcej programowi, żeby program oglądał się nie dlatego, bo teraz mamy bardzo dobre wyniki oglądalności, mamy też bardzo dobre wyniki pobierania treści z innych platform, czyli coś, na czym bardzo zależało, czyli ściąganiu treści z playera, ściąganiu treści ze strony Dzień Dobry, żeby wracać do nich. Tylko ja cały czas chciałabym utrzymać ten trend, nie tylko dlatego, że teraz jest, jest to nowością, ale dlatego, że ludzie będą chcieli na stałe oglądać naszą parę, więc nad tym pracujemy.
A czy na przykład wyobrażałabyś sobie siebie u boku innego partnera w Dzień Dobry T V N?
Nie, nie. Ja niezwykle chylę czoła przed osobami, które zdecydowały o połączeniu nas. Świetne połączenie. Czuję niezwykłe wsparcie Krzysztofa. Krzysztof jest osobą, która bardzo dobrze rozumie specyfikę mediów, jest osobą, która ma ogromne w mediach doświadczenie. I my się po prostu lubimy prywatnie i, i szanujemy za, za bardzo wiele rzeczy, nie tylko zawodowych. I to daje mi ogromne poczucie bezpieczeństwa.
Czy teraz już jest łatwiej, jest mniejszy stres przed programem Dzień Dobry T V N niż na początku?
Po pierwsze zaczęłam w ogóle pamiętać, co się dzieje, w sensie takim, że ja pierwszy, pierwszego odcinka debiutu kosztował mnie tyle emocji, że szczerze ci powiem, że po prostu naprawdę niewiele z niego pamiętam.
Pamiętam nasz wywiad zaraz po Twoim wyjściu ze studia.
Naprawdę? To ja go nawet nie pamiętam.
Podeślę Ci linka.
<laughs> Tak, to bardzo chętnie. Drugi już był mm, dużo spokojniejszy, ale też był w takiej sytuacji, gdzie dzień wcześniej została ogłoszona śmierć królowej Elżbiety. To był bardzo specyficzny odcinek, bardzo mi zależało, żeby nie epatować moim naturalnym entuzjazmem zbyt bardzo. Trzeci już był taki, że zaczynam czuć to, to jak chcę, żeby to wyglądało. I wiesz, właśnie pytałaś o Krzysztofa. Krzysztof mi pozwala na to. Pozwala mi właśnie na to, żeby raz być spokojniejsza, raz być bardziej żywiołowa. To jest naprawdę bardzo duża jego zaleta.
Ale powiem ci, e, każdy kolejny, który mamy już rozpisany, mamy grafiki na kilka miesięcy do przodu, więc ja już planuję, e, przygotowuję się, coraz lepiej znam choreografię studia, to jest ważne. Jak nie masz problemu z, z, wiesz, z tym, jak się przemieścić, gdzie, wiesz mniej więcej, ile to potrwa, to naprawdę daje ci możliwość skupienia się na innych rzeczach.